Dzisiaj jest dzień dziadka i dzień babci, więc opowiem Wam troszkę o swojej babci i dziadku, z którymi mieszkałem, bo z nimi miałem bardzo dobry kontakt. No, widziałem ich praktycznie codziennie, więc mogę o nich wspomnieć w swoich opowieściach. Było tak, że mieszkałem w budynku takim dużym, w którym były dwa mieszkania. W jednym mieszkałem ja z rodzicami, a w drugim dziadek z babcią. No i często, często u nich bywałem. No i wędrówki po puszczy. Pokazywał mi na przykład mrowiska, mówiąc, jak mrowisko było wysokie, to mówił, że no będzie zima sroga, a jak było niskie, to mówi, no zimy w tym roku nie będzie. No, dziadek nam na dużo rzeczy pozwalał. Gorzej było z babcią. Na przykład wchodzenie do stodoły albo na dach budynku, w którym mieszkaliśmy, no to tak zostaliśmy złapani, no to nie było fajnie, ale robiliśmy to. Więc dziadek był taki bardziej obserwujący, a babcia to reagowała częściej na nasze jakieś wybryki. Z babcią często chodziłem na grzyby, na jagody, na maliny, więc uczyła mnie też, jakie grzyby i gdzie rosną, pokazywała. Też zbieranie jagód, malin, no to też różne z tym były historie, nie zawsze to było fajne, no bo się chciało jednak coś porobić ciekawego, niż nudzić się w lesie zbierając jagody. Pamiętam taką historię, pojechaliśmy po jagody, bo babcia nas wysłała na pierogi, no ale tak nam się nie chciało zbierać tych jagód. Woleliśmy sobie gdzieś poleżeć w lesie na jakiejś kłodzie, ewentualnie coś porobić, poganiać się czy postrzelać z łuków do siebie, bawiąc się w Robin Hooda. No i tak pojechaliśmy na te jagody, bo wyjścia nie mieliśmy. Dostaliśmy słoik. No i tak jeden z moich braci wykombinował, że zrobimy tak, że umarzemy się jagodami, umarzemy słoik jagodami i powiemy, że jak wracaliśmy z jagód rowerami jadąc, wypadł nam cały słoik i jagody wszystkie wysypały się. No i oczywiście tak zrobiliśmy. Tyle, że co z tego wyszło? No wyszło to, że babcia nam uwierzyła, ale nie było pysznych pierogów.
To jedna taka historia była. Dużo, dużo mieliśmy różnych z babcią i z dziadkiem ciekawych rzeczy, no bo z nimi cały czas bywaliśmy. Na przykład robiliśmy taki mostek nad rzeką Leśną, który był około 20 lat. Razem z dziadkiem go tam przygotowywaliśmy. Taki do przejścia nieduży mostek, kładka. A dziadek dlatego go zrobił, bo to też się wiąże z tym historia. Kiedyś przyjechał mój brat z rodzicami. Brat rodzony był jeszcze mały bardzo. No i zabrali nas tato mój i jego, czyli mój wujek, nad tą rzeczkę. Będąc nad tą rzeką, ten mój brat gdzieś się zachwiał i wpadł do wody, a to był styczeń. No i w styczniu to kiedyś były mrozy, no odpowiednie, więc go na ręce wziął go tato i go szybko, szybko biegiem do domu. No i dziadek się zdenerwował i powiedział, że no trzeba zrobić mostek, skoro ten mostek był taki felerny, no to zrobił mostek nowy. Kiedyś przyjechał mój brat z siostrą, to było lato. No i postanowili, że zrobią psikusa dla babci i dla dziadka. Siostra schowała się za taki tak zwany kibelek, który był na zewnątrz. A brat szybko pobiegł z płaczem, krzykiem, że siostra jego wpadła do środka. No i dziadek chwycił drabinę i szybko na ratunek. Ale kiedy biegnąc na ratunek zobaczył wystającą głowę siostry, która śmieje się z dziadka, no to już wtedy no, śmiał się kto inny. To wtedy się działo, ja pamiętam to jak pogoń dziadka za wnuczkami przez polanę leśną, na której stał właśnie ten nasz dom. To tyle wspomnień jak na dzisiaj. Kolejne będą w następnym odcinku. Do zobaczenia.